W dzisiejszym filmie pobijemy się na moim głównym koncie na Kit PvP BankMC. Bardzo polecam, bardzo fajnie się bije, możecie też trochę pouczyć. Jeśli chcielibyście nowy odcinek, jak zaczynam od zera, to zostawcie 5 łapek w górę. I bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do odcinka. Dobra widzowie, ja już tutaj jestem i tak szybko Wam jeszcze wytłumaczę, że jak wejdziecie na serwer, to odbierzcie sobie codzienną nagrodę. Kita, ja już go odebrałem, więc Wam tylko pokażę. Tak wygląda. No i ustawcie sobie ekwipunek i pójdźcie się bić po prostu. Tam może zdobędziecie lepsze itemy. I po prostu wymieniajcie je sobie, po prostu ulepszajcie je sobie, bo ja mam już takie rzeczy tutaj. Ale to po prostu gram poza odcinkami. A teraz będę grał na odcinkach i wam pokażę po prostu, jak to się robi. No i to chyba ten moment i wlatujemy tam. Tylko nie musicie robić od razu wiadra, chyba że na początku uderzycie. Widzicie, jak leżą jakieś itemy, to sobie je weźcie. Tutaj widzę, że gość był. Ja sobie już podmieniam itemy, bo są lepsze. O nie. To już gość jest. Chciałbym go zabić. Tylko że, no właśnie, on ma miecz. Nie, no właśnie, on ma miecz. Szybko, o tak właśnie. No i zabiłem. Szybko, no nie. Szybko ten miecz chcę. Dobra, może widzowie nam się uda. Oj, oj nie. Dobra, ustawiamy kolejny raz. I lecimy dalej. I tak ciągle. No i właśnie teraz spadłem, to albo skaczę do wody, albo robię wiadro. Znowu siekierę mam. No to widzowie widzicie, jak macie siekierę, to po prostu to jest bezsens. Teraz mam miecz i totem, czyli nie fajnie. Musiałbym teraz tarczę zdobyć. Tarczę i siekierę do zbijania tych. Tutaj sobie tak go zaatakuję. Jeżeli komuś się trochę ciężko bije, ja sobie włączam na przykład hitboxy. Można włączać hitboxy. Jak najbardziej mi się podobają, bo mi nawet pomagają. Bo widzę, gdzie mam walić.
No i widzicie, ja tu się biję z gościem, a ten mnie od pleców robi. Tutaj sobie szybko zjem. O, ktoś ma patyka, chcę patyk. Tutaj ktoś mi go bije. Ja tutaj tak zrobię. Ładuję kuszę. Teraz go próbujemy. O nie, ktoś nas od tyłu ładuje. Dobra. Zleciał. O nie, to był jakiś, co miał strasznie dużo. O nie. To jest problem, że po prostu tarczy nie mam. Postawiłam te, żeby nie miał i wybuchnę. To sobie do drugiej łapki dam stone'a. No i już oczywiście się do mnie wbijają. Sojusz? O nie. Sojusz? Sojusz? Chyba mam z nim sojusz. Ale nic teraz widzowie jakby nie widzę. No i właśnie wziął mnie ten gość, który... Z nim soja, on mnie będzie bił. Dobra. Ale przynajmniej mamy inne itemy. Fajnie, mamy banię netherite i miecz netherite. To jest spoko. I oczywiście lecimy na dół. I też właśnie, jak teraz tak laguje, to są lagi serwera. Żebyście mi w komentarzach nie pisali, że to moje. Bo już nieraz takie są. Są lagi serwera. Tutaj mało mam HP. To jest głupie, że oni wszędzie wodę wylewają, więc jakby w ogóle sensu trochę nie ma. Wszędzie wodę wylewają, no to on ma tarczę. Ja też mam w sumie tarczę. Tak zrobię. O nie. O nie. Ginę, ginę, ginę. O, jednak, może jednak. Dobra, zginąłem, bo już mogłem go po prostu nie uderzyć, to bym nie zginął. Teraz mamy totem, to bym musiał sobie tarczę zrobić.
Dobra. O, gość seta zdjął. Mam killa, mam miecz, mam budki i mam tarczę. Dobra, to podmieniam. Podmieniam i muszę jeszcze wrzucić to, co mi nie będzie potrzebne. No nie, już ktoś mnie zaczął bić. No, chyba ginę. Szybki totem. No, ginę, ginę, ginę. Aj, dobrze. Może jednak. Może jednak, widzowie. Uda nam się. Musimy poczekać, żeby gamę włączyć. Bo tak się nie da grać. Mamy jeden token mocy. Można go sprzedać albo wymienić na te inne rzeczy. Dobra, tutaj widzę, że ktoś laci. Gama mi się sama włączy? Nie, no to muszę włączyć gamę. Dobra, widzowie, mam gamę, to idziemy już się bić. Bijam się, chociaż to chyba był zły pomysł, bo ona ma siekierę, to mi tarczę zbije. A tu od pleców... O nie, jednak go zabiliśmy. Coś się zabudowuje. I jem. I kopię się na dół. Żeby przynajmniej coś z tego jeszcze mieć. Dobra, mamy do zbijania tarcz w końcu. Mamy lepsze jedzonko. Teraz tutaj będziemy wyrzucać te, które nam są niepotrzebne. Żeby tu się nam zaraz nikt nie wbił. Dobra, mam wszystko. Idziemy na spawna. Ja sobie tutaj chyba, widzowie, będę odkładał. Te zielone będę sobie odkładał do Ender Chesta. To są tokeny mocy. Tylko super gamy nie mam. Tutaj szybki mościk sobie zrobię. Jednak nie. Tutaj znowu mnie już biją. Ja stąd się nie mogę wydostać. Dobra, wziąłem killa. Trochę chamsko, ale chyba na tym to polega ten tryb. Strasznie laguje.
Podmieniam sobie i będę miał full, full netherite. Ja to sobie też wezmę. To wywalam. Dobra. Tu mam jakiegoś gościa. Szybka podmianka. To chyba był... A nie, dobry pomysł. Tutaj widzę, że gość ma banię netherite, którą bym chciał. Ma totem, który mu zbijam. I próbuję go zabić. No, chyba mi się nie uda. Ja w ogóle skilla nie mam. No nie. O nie, potem padł, dobra. To nie, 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 nie. Szybko zabudować. I zginęliśmy. Od tego, co u góry był. Ale przynajmniej mamy miecz. No i nawet spoko set. Mogłaby być reszta seta diamentowa, no ale już. Dobra, to my się tu biliśmy, to jest ten gość, który tutaj ginął. Ja sobie to użyję. I mam siekierę do zbijania. Więc okej. Mam lepszą część seta. No i to tyle. Jeszcze łuk. No już mnie ktoś od pleców, to ten gość. No oczywiście zginęliśmy. Problem jest z nimi. Jeszcze tutaj laguje serwa. No dobra. Przynajmniej zlecieliśmy. Nie wiem, co ja zrobiłem właśnie teraz. Użyłem po prostu śnieżki tak o. I zginąłem, bo miał lepsze itemy. Czyszczenie mapy, dobra. Widzowie, jeżeli chcecie, to po prostu wpiszcie sobie spawn w odpowiednim momencie i jesteście na spawnie, na czystej mapie. No i widzicie, czysta mapa, a byłem wcześniej niż wszyscy. Rzucę, no i nie trafiłem. Łukiem szybko go odbijamy. Czyli próbujemy. Już mnie biorą. Co to było? I mają jakąś kuszę przyciągania, to jest jakieś... To jest box PvP.
No nie wiem, chyba mają head to co widać serca. Dobra. Dobra, nie, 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 nie. No dobra. To mamy. Idziemy dalej. Do góry. Dobra, mamy miecz, bardzo fajnie. I mamy full set netherite. Już nas ktoś bije, więc ja uciekam sobie Horusem. Dobra, mamy lepszy miecz. Chciałbym... Mam speeda, on też chyba ma. Nie, oni siebie odknokają, oni są razem. No i zginęliśmy z full setem netherite. No to tak właśnie jest. Tutaj mamy full netherite, no to już biją. To tak zawsze jest. Więc to tak. Jeszcze nie umiem go trafić. Miecz biorę szybko, albo podmieniam sobie itemki. Szybko podmieniamy. Ma trochę lepsze. Wyrzuciłem chlebek, to nie fajnie. No i idziemy na dół. O tam widzę, o, gość bez seta. Nie no, już mi ktoś go wziął. Szkoda, fajnie by było, jakby go zabić. Już zakłada itemy. Miał itemy. No dobra, zabiłem. Spoko. Patrz, dobra, miał lepszy miecz. Ja bym go chciał zabić. A w sumie nie, już nie chcę, bo widzę, że ma dużego skill strike'a i... Dobra, w sumie... Zabiłem. Dobra, uciekam. Nie! Chciałem zobaczyć, ile miałem tokenów. Ale dużo musiałem mieć. Jak on miał full set netherite i widzieliście, ile on walił. Ja miałem takiego spoko seta. Tamte itemy może jeszcze leżą. Idę zobaczyć szybko. No, powinny leżeć. No, leżą. Nie, zabrał je ktoś. To ten sam gość.
Dobra, gonimy go. I stracił kill strike'a, bo go w kobłęby dałem. Dobra, dobrze gra. Okej. Nie no. Dobra, dalej, dalej, dalej lecimy. Aha, bo ja zapomniałem, że ja mam totem. Zapomniałem, że ja mam totem, widzowie. No i tak się właśnie kończy, jak nie widziałem, co mam. No to spoko, fajnie. No dobra, dalej lecimy na dół. Tym razem mam siekierę. No to nie za fajnie, no ale... I z takiego słabego seta. Widzowie, przez moją głupotę to straciłem dwa smocze owoce, bo wcisnąłem. Dobra, to już... Co są jakieś itemy, to ja wezmę. To chyba były moje. Szybko sobie podmienię. Nie, ja mam full netherite, no to... Po co mi? Jeszcze mnie ktoś od pleców bił, więc... No i nie fajnie. No to kolejny raz zginęliśmy, bo gość mnie do kobłębów wrzucił. Fajnie. Fajnie by było jego tarczę wziąć. Widać, że nie umie się bić, bo bije jak jakiś, nie wiem, albo cheaty ustawiał. Weźcie go, helperzy, sprawdźcie. O nie. Jakiś porąbany. O nie, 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 nie. Ja nie chcę zginąć. Ja nie chcę totem stracić. Ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę. No i właśnie straciliśmy totem. Fajnie. I go zrzuciliśmy też fajnie. Bardzo się cieszę z tego. Dobra. O, gama mi powróciła. Co się stało? Tak można? Dziwne to. No dobra. Taka podmianka i lecimy na dół. Czy tu... No właśnie ktoś do mnie zszedł. Też fajnie. Ktoś ginie. Nie, nie uciekaj. Nie uciekaj, chłopie. Po co uciekać? Jak można się bić? Aha, bo on ma patyk. To dlatego ucieka. To jego patyk. A to jest chyba inny gość, ale dobra.
Nie, ginę, ginę. Dobra, zginąłem, ale próbuję tam jeszcze raz iść. Dobra. Ale ścięło. Mam klatę lepszą. Już mam połowę seta lepszą i miecz mam fajny. Ale jak widzicie, ktoś mi skryta wali dużo. Jak tak mi ma ścinać serwer, no to ja dziękuję. Jeszcze mi tutaj ktoś... No, mamy kij baseballowy w końcu, tylko na to czekałem. Teraz tylko żeby mi nic nie ścinało, a jeżeli będzie ścinać, to ich będziemy knokać. No to ja chyba idę spawna. Tak, chyba idę. Jak ma mi teraz ścinać, to widzę kogoś w dziurze. Nie wiem, czy go bić, czy nie. Dobra, biję. Trudno. A jednak to był chyba zły pomysł. Może w następnym odcinku będę miał jakiegoś kolegę, który mi pomoże. No to jak tak. O, mam antyknoka. I ten gość mi chyba pomaga. Bo jak fajnie, jakby mi pomagał i by mnie nie zabił. I kolejny od pleców. No to knokamy. Jak lubią to. W sumie nie, ja uciekam. No i zginąłem z tym knokiem. Bardzo fajnie. Sorki widzowie za te dźwięki w tle, ale no. Ale ścina widzowie. Już ktoś mnie od pleców bierze. Ci ludzie są nieobliczalni i nienormalni. No. Najpierw mnie bił, a teraz będzie uciekać i mnie wyknokiwać. Kurczę, gdybym miał łuk. Aj. Chyba wziął mnie za cel, mi się wydaje. Nawet mi się tak nie wydaje, tylko tak jest. Chyba źle. Mi się tak przynajmniej wydaje, ja tutaj już ginę.
No, za chwilę mi się powietrze kończy, więc zginę od powietrza, a nie od tego. Chociaż już nie ma szans, żeby uciec. Nie, sobie uciekłem. No to nie, to jednak tylko przez chwilę. Jakiś lubię placki mnie zaczął bić. Z kolegą jeszcze. No to próbuję, widzowie, ostatni raz. Jeżeli uda przynajmniej nam się kogoś trochę obić, to spoko by było. To jakaś bitka. Widzicie, widzowie, po prostu się wkleiłem i już mam. To właśnie fajnie jest i zginąłem. Wkleiłem się i zginąłem. Miałem słabe itemy. Ale dobra, już lecimy. Mamy dalej słabe itemy, ale za to mamy dobry miecz. Strasznie dużo mi wali. Ja chyba, widzowie, będę polował na lepszą zbroję niż na lepszy miecz, bo diamentowy miecz by mi wystarczył, tylko że po prostu problem jest, bo teraz miecz szybko. Jakiś miecz, po prostu miecz. No i widzowie, patrzcie, jak ścina. Widzicie to? Szybko używam, żeby nie miał i koniec. Dobra. Lecimy na dół i... Dobra. Chyba go trafiłem. Tak, bo się skapnął. O, będzie uciekał. Chciałbym przynajmniej jednego zabić, o tak. 1v1. I już się ktoś wkleja. Dobra, to ten padł. Za chwilę ja będę ginął i to chyba robię. Dobra, no wkleił się. Lecimy ostatni raz i... No znowu siekiera, jak ja nie lubię tych siekier. Tu mamy jakiegoś... Tego nie chciałbym bić. I tu mamy jakiegoś gościa spoconego. Ja z nim nie chcę zadzierać, po prostu się spoci to za bardzo. O, padłem w pajęczyny. Aha, mogę wylać wodę, no tak. O, on mnie przedtem zabił z kolegą. No to masz, kolego, problemy. Patrzcie, widzowie, jak go pięknie robiłem.
Że aż ucieka. No i zabiłem. Teraz tylko, żeby nikt mnie nie zabił. No i tak to właśnie widzowie jest. Ja wam widzowie dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Pa!